Dzisiaj dwa takie tipy na temat budowania marki, personal brandingu. Zaczynajmy. Jak zawsze wpis na blogu, a co tutaj dzisiaj mamy ciekawego? Zobaczcie sami. Budowanie marki osobistej i personal branding. Bardzo fajny cytat, kiedyś powiedział go Jeff Bezos. Czym jest marka osobista? To jest coś, co o tobie mówią ludzie, kiedy ciebie nie ma w pokoju. Też to jest bardzo fajny cytat, można to zapamiętać. I idziemy dalej. Zobaczcie, co tu mam przygotowane dzisiaj dla Was. Oczywiście tutaj będzie inny film, już taki dłuższy na ten temat, więc jeśli ktoś chce, to zapraszam na kanał na YouTubie. Wpis jest bardzo długi, jak widzicie, i napakowany wiedzą, ale pokazać chcę tutaj dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, zróbcie sobie taką tabelkę, gdzie określicie swoją konkurencję w branży, jaką mają komunikację, spójność wizualną, jaka jest ich jakość produktów, usług, jakie są opinie klientów na temat. Przeczytajcie opinie w Google, na Fejsie, na Amazonie czy na Allegro i zobaczcie, jak się reklamują. Jeśli chodzi o podglądanie tego, jak się reklamują, to robiłem kiedyś tutoriale na SEMrushu czy Ahrefsie, więc możecie użyć tych narzędzi, zobaczyć, gdzie wyświetlają reklamę, czy możecie skorzystać z biblioteki reklam facebookowej. I jeszcze jedna rzecz, to jest coś, co chciałem Wam pokazać, jak czemu ten ekran tak dryfuje. Zmniejszmy to, ciach, wszystko będzie widać. Ekstra, ekstra. To jest taki pomocnik, jak określić naszą osobowość właśnie marki, jak określić Twoją markę. Czyli masz do wyboru najczęściej takie dwa schematy. Albo ona jest spersonalizowana i przyjacielska, albo raczej korporacyjna i taka profesjonalna. Może być też, jak idziemy z lewej strony, spontaniczna i pełna energii, albo przeciwność, możesz być taki ostrożnie myślący, możesz planować. Z drugiej strony możesz być też innowacyjny, albo klasyczny i tradycjonalny, nowatorski, o ustalonej reputacji, zabawny bądź poważny, dostępny dla wszystkich czy ekskluzywny, dostępny tylko dla wybranej liczby osób. Słuchajcie, w tym wpisie jest masa dodatkowych takich technik, które pomagają określić tą markę, w którym kierunku iść. Link będzie w opisie filmu na YouTubie. Zapraszam, Unique S E O. Wszystkiego dobrego.
Hej, hej, hej. Zaraz godzina ósma, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie S E O, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique S E O. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.